Dosyć tego obijania się. dziesięć dni ściemniania. Jedziemy pobiegać do puszczy. Sru. No i jesteśmy w puszczy. Szybka rozgrzeweczka i lecimy. Założenia są takie, że robimy sobie... Ja wejdę, bo jeszcze kurczę zimno. Robimy sobie piętnasta trzydzieści. Robimy sobie dwadzieścia kilosów w tempie około pięć dwadzieścia na kilometr. Dobra, wszystko gotowe. Czyli yy, tempo pięć minut dwadzieścia na kilometr, co daje pięćdziesiąt dwie minuty na dziesięć kilometrów, czyli na dwadzieścia kilometrów powinno wyjść sto cztery minuty, czyli godzina czterdzieści cztery. Tak bym chciał, ale nie wiem jak wyjdzie, zobaczymy. Cyferki to się tak fajnie układa, łatwo, a potem wychodzi w praniu. Dobra, no to pasuje wyjść i się widzimy za mniej więcej dwie godziny. No i jesteśmy z powrotem. Cel wykonany, plan tak jak miał być. Godzina czterdzieści cztery. Pokażę zegareczek, żeby nie było. Jest. A no, zaświecę się. Jest. Godzina czterdzieści cztery, dwie dyszki zrobione. Muszę odpalić auto. Zaraz mi będzie strasznie zimno. No i co? Wszystko fajnie, tylko się strasznie źle biega po ciemku. O, pociąg jedzie. W połowie drogi mnie zastały ciemności, a popełniłem błąd, bo nie wziąłem sobie żadnego światła, więc połowę drogi biegłem, można powiedzieć, w kompletnych ciemnościach, odganiając drapieżniki. No i tyle. Cóż więcej mogę powiedzieć. Wracamy do domu i idziemy do pracy.
Przejmuję.
Okej, no to siadę.
Ta noga mnie strasznie.
Kolano rozwala. Na poprzednim punkcie, jak się widzieliśmy.
Na poprzednim było też cienko, ale jak odchodziłeś, to już było super.
Słuchaj, sto trzydzieści kilometrów.
No to jesteśmy w połowie, nawet nie.
Dobra, Michał. Chcesz B C A?
Za chwilę.
Jasne. Coli?
Kiedy był dybek?
Dybek był dwie i pół godziny temu niecałe.
Kur! Darłem w trupa, a on mi ciągle odchodzi. A czy ten mój trup to jest trup?
Prowadzący ma kryzys.
Biegnie jeszcze, ale umiera.
Tuż za mną jest masa ludzi.
Tak?
Z Agatą na czele.
Bateria w M P trzy wymieniona, mapa zmieniona.
Nalałem y, izotonik roboty własnej.
Czyli miód z cytryną.
Dobra, nalej do drugiego teraz.
Różowego?
Za chwilę.
Dobrze, jest.
Za chwilę, bo ja mam naprawdę z tą nogą problem.
O,
No ten zielony dach. Wygląda na
Pijalnie. Wody.